Hej, dzisiaj w szybki sposób przedstawię, jak sprawdzić sobie szybkość waszego łącza internetowego. Wchodzimy sobie w przeglądarkę internetową, wpisujemy sobie tutaj speedtest kropka net. W link do tego oprogramowania, do tej strony znajdziecie w opisie tego materiału, więc zapraszam pod ten film do opisu. Wchodzicie sobie w ten link i waszym oczom ukazuje się taka oto strona internetowa. Gdy już na niej jesteśmy, wchodzimy sobie tutaj w przycisk Start, klikamy ten przycisk i w pierwszej kolejności będzie mierzony pomiar pobierania, czyli to, jak szybko na przykład wasza gra czy wasza strona załaduje się na waszym komputerze, bądź pobierze cośkolwiek na wasz komputer. Gdy pomiar pobierania zostanie wykonany, w następnej kolejności jest pomiar przesyłania, czyli to, jak szybko dany plik czy po prostu jakiś dany zasób sieci zostanie przesłany w stronę innego serwera bądź innej osoby od was. Tutaj macie jeszcze taki parametr jak ping. Jest on wyrażany w milisekundach, jest to opóźnienie pomiędzy serwerem a waszym, między waszym komputerem a serwerem. Po zakończeniu tego testu ukazuje się wam taki wynik i macie tutaj już pokazane pobieranie i przesyłanie waszego internetu.